Czy Maria Magdalena istniała naprawdę? Jeżeli tak, to czy była prostytutką? Czy stała się jednym z najwierniejszych apostołów Jezusa? Tak samo jak działania Chrystusa, tak i postać tej kobiety została wypaczona przez Kościół. Otóż papież w 591 roku, idąc za środowiskiem wczesnego Kościoła, utożsamił Marię z kobietą z Bretanii, która w Nowym Testamencie opisywana była jako grzesznica i cudzołożnica. Grzegorz I połączył po prostu sylwetkę występującej w pismach apostołów prostytutki nawróconej przez Jezusa z występującą w ich przekazach Marią Magdaleną. Już Łukasz wskazuje, że była ona kobietą, którą Jezus oczyścił ze złych duchów. To tu pojawia się po raz pierwszy. Potem inni widzą ją w trakcie ukrzyżowania oraz niektórzy wymieniają ją jako pierwszą osobę, która widzi zmartwychwstanie. Mimo to przez wieki figurowała jako kobieta lekkich obyczajów, która towarzyszyła wędrówkom Jezusa i jego uczniów. Dopiero w 2016 roku Kościół przyznaje się do pomyłki, wydając dekret, w którym Maria Magdalena staje się równa z apostołami. Co ciekawe, w kościele gnostyckim była ona uważana za najważniejszą uczennicę Chrystusa. Wiele pism, którym posługiwali się gnostycy, zostało odrzuconych przez Kościół jako apokryfy. Między innymi Ewangelia Filipa spisana w 350 roku, w której widnieje obraz Jezusa miłującego Marię. Cytując: a towarzyszką Zbawiciela jest Maria Magdalena, a Chrystus miłował ją bardziej od innych uczniów i całował ją często w usta. Pozostali byli tym zgorszeni i okazywali niezadowolenie. Mówili doń:
Rabi, dlaczego miłujesz ją bardziej od nas?
Rabbi odpowiadał im mówiąc:
Dlaczego nie miłuję was tak jak ją?
Gnostycy czerpali wiedzę z wielu niewygodnych dla Kościoła rękopisów. Był wśród nich także tekst określany jako Ewangelia Marii. Być może słowa te bezpośrednio pochodzą właśnie od samej Marii Magdaleny. Tekst ten opisuje m.in. niechęć apostołów do postaci Marii, podyktowany ich zazdrością o względy Jezusa.